Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście <clears throat> z polskiej wsi. W dzisiejszym odcinku zgrabianie siana. Jak widzicie, na testy mam nową zgrabiarkę, nie wiem jak to w ogóle będzie mi tu współgrało wszystko, więc zaraz się dowiemy. Nową zgrabiareczką. O. A! Radę by dał. Ale jak to pójdzie, to zobaczymy. Tutaj przedsmykniemy ino na przez drogę. I lecimy. <clears throat> Rozłożymy sobie to to. I zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie taką dużą, czy to w ogóle jest sens taką dużą kupować, gdyż ponieważ jest tu mało miejsca, jak sami wiecie. Ale zobaczymy. Eee, cyk. Widzę, że już plon tej trawy jest bardzo kiepski, więc to będzie ostatni sezon jej. <clears throat> Ostatni sezon jej będzie tutaj. I potem tutaj coś zasiejemy, jeszcze to pole kupimy obok, połączymy je. I będzie coś tu innego siane. Zobaczymy tu przy tych po... Pff. Pieprzy mi się w głowie. Koło tych płotków, jak to to wyjdzie tutaj. Ogólnie to by pasowało coś takiego wtedy zrobić. O. Nie wiem, jak się tu z tym nakręcić, żeby to to się dało tutaj jakoś odgrabić. A może nawet jako damy radę. Zobaczymy zaraz. Cyk. I lecimy. Zobaczymy, czy to da radę. <clears throat> Jakoś tutaj to... Ale troszkę ją coś tam stukło. Ale myślę, że jo, że da radę.
No, cyk, cyk, cyk. Dzisiaj wszystko będzie ee, dziewięćset dwanaście robione. Dobra, myślę, że weźmiemy te trzy pokosy tak jakby. No, śmiało. No już widać, że takie marne, one są marne. Dobra, cyk. Jakby to, to tu zgrabić teraz, tak myślę. Może jakoś tak ze skosa tu weźmiemy. O. Pyk, pyk, pyk. Podniesiemy. Zawijasa zrobimy. <clears throat> I cyk. Chciałbym to, to wszystko tu na raz zebrać. I może się to uda. O, taki mały nacypek został. Ale to nic. Dobra. Tutaj niestety muszę tak zrobić, bo inaczej się nie da. O, i cyk. E, no tak, takim sprzętem to raz dwa. Jak sami widzicie. Dobra, tam nie będę już tego. B X. Bo tu już można e, sobie dojechać prasą, tam to zebrać. Dobra, lecimy na sklep. Oddamy im. No to wiecie. Na testy miałem, zawieziemy im od razu, bo po drodze mamy. Bo musimy kupić nową prasę. Zobaczymy, ee, jak ona zda egzamin. Ta nowa prasa. <clears throat> Ale myślę, że powinno być git. Też taka trochę starsza, wiecie. Dobra, zajeżdżamy. To im oddamy kredytu. Muszę troszkę dopożyczyć się na tą prasę. Garaż wypożyczone, to oddajemy im, bo to było na testy. I tu mamy taką prasę klasa. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wiecie, z Sipmy na, na klasa i zawsze to już coś. Zobaczymy, czy to będzie w miarę chodziło. Prasa się w miarę prezentuje.
Aczkolwiek powiem wam, że bardzo mi F P S-y spadły. A ile ta New Hollanda kosztuje? Dużo. Ej, bardzo mi F P S, F P S-y <clears throat> spadły. I to nie, be-, nie, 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 tak się nie da. Wiecie co? Ja chyba kupię tą New Hollanda oryginalną. Bo to nie ma co się pierdzielić. Weźmiemy trochę więcej kredytu. Będziemy już mieli porządny sprzęt, bo widzę, że bardzo mi F P S-y spadły. Kolejny młot do dupy. Trochę zapożyczymy się tego kredytu znowu. Ale już trudno. Dobra, ustawienia kół standardowe, szerokie. Szerokie. Jak zawsze musi mi coś tutaj nie grać. Jak sami widzicie. Już mnie drażnią trochę te mody. O, z tą nic. Dobra, będziemy mieli taką nowszą. Oryginalna, bo oryginalna. Ale przynajmniej nic się z nią nie dzieje. <clears throat> I lecimy sobie na pole. Znaczy, jak mi na sklepie spadły F P S-y, to, cieka-, to co dopiero na farmie. A jak na farmie, nie ukrywając, mam spadki F P S-ów. I to nie małe. Dobra, cyk, B. Mamy porządny nowy nabytek. I lecimy. Tam przynajmniej będę wiedział, że wszystko fajnie śmiga. O. Raz, dwa, belka tu powinna być. Kurde, nie wiem czemu klikłem O z przyzwyczajenia starych farmingów. Jakoś tak se klikłem. No dobra, ciekawe ile tych bel będzie. No, lecimy raz, dwa. <clears throat> O Boże. Się kurde nie przyjrzałem. Ale dziesięć bel tu nie będzie, powiem wam. Będzie trzeba tu nawóz rzucić, ale to sobie rzucę poza odcinkiem raczej.
Oj, tutaj po sąsiada polu trochę. Ale to nic się tu nie dzieje. No cyk. Trzy bele już. Ładna teksturka jest. Pierdzielę te mody, bo te mody już naprawdę mnie do szału doprowadzają. Już którąś prasę testowałem z kolei, stwierdziłem, tą wgrywam. Zaczynam nagrywać odcinek. No i widzieliście sami. A, taka New Hollanda może być, no co prawda fertkiem nie poprasuję ani sześćdziesiątką, no ale takim już spokojnie. Czyżby to była piąta bela? Nie, czwarta dopiero. Czwarta bela. Ale ładna tekstura siana jest. Tutaj jeszcze dojadę. Idę to zebrać, o. I dobra, lecimy tutaj w dół. Gdzie pozbieram wszystko, że jak najwięcej tego było. <clears throat> Bo już widzicie, że mało tych bel. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery bele. Będzie może sześć beli. Także jest już. A było po dziesięć. <clears throat> Będę musiał zakupić piłę. Te drzewa tutaj wyciąć, to pole sobie tu połączę z tamtym. Myślę, że to będzie git, gity wyglądało. Trochę się to pole tu powiększy. A z biegiem czasu jeszcze to będzie można było dołączyć do tego na wprost. I w sam raz będzie ładne, duże pole. O. Oj, beli już tu nie będzie. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć bel. No to jest, co to jest, kurde, no powiedzcie mi. No ale dobra. Lecimy. <clears throat> Lecimy sobie na farmę. O! Przeciupą. Dobra, tą prasę ogólnie bym postawił tu. Bo tam od góry to ja będę z tym. Przyczepy znowu stawiał raczej ze zbożem. W żniwa, jak nie będzie ceny. Będzie mi tam lepiej wymanewrować. Oj, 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 żeby tam nowego nabytku wieta nie, nie pokaraszować. O, jest gitara, rozsiewać tam się ręcznie go pchnie trochę i wyjdzie. Dobra, gdzie ja mam tura teraz? Gdzie ja go zostawiłem? Tam mam z łyżką, bo obornik ładowałem. Okej. Także bierzemy tura, zapinamy. Co to jest? Co to się dzieje? O. Cyk. Gdzie by tutaj łyżkę odpiąć? O, odepniemy ją tutaj. Krokodyla weźmiemy. I pojedziemy zebrać te bele. No tu będzie trzeba przyczepami wyjechać, żeby ułożyć je tam. Ale raczej sobie je ułożę poza odcinkiem, mi się wydaje. Bo tu już nie będę was na odcinku męczył. Ten kurnik to ogólnie taki nie wypał, bo to nie ma... Za mała ilość jest. Nie ma jakiegoś dochodu z tego. Będę go raczej mu sprzedawał. A na razie to tam może być dla ozdoby. A jakiegoś sensu większego trzymać tego nie, nie widzę. Dobra. Tu mamy trzy bele, tam mamy dwie, okej. Tak, żeby wiecie, tu było blisko, tam było blisko. I lecimy. Cyk, sianko. Trzeba po jednej beli, bo wiecie, bez obciążnika to, to, to trochę ważą. No i to są ogólnie te mniejsze bele, więc ładnie one się tak nie ułożą trzy jak z tamtej prasy. Bo ta przyczepa jest trochę za duża.
Szczerze mówiąc, to chyba dwie bele nawet powinien wziąć tak bez problemu teraz widzę, bo one są dużo lżejsze niż z tamtej prasy, co miałem. O, chociaż no lekko tam coś go... Coś go tam lekko chce brać. No ale dobra. Cyk, cyk, cyk. Weźmiemy jeszcze te dwie. Pojedziemy na farmę. To będzie taki krótszy odcinek. Troszkę. A mamy piętnaście minut. A to będzie, będzie troszkę krótszy. No ale nie ma już żadnej pracy tutaj do zrobienia. O, dobra, jest. Ja tak w miarę to to równo nabić, wiecie. Jak widzicie, tu są dziury. Dobra, no. Oj, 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 oj. Krokodylka możemy zamknąć. Cyk. L. I lecimy sobie na gospę. pięć bel siana to, to, to jest mało, mało, no ale co zrobić? Nie będziemy się tam tego szczypać jakoś. O, cyk. <clears throat> I cyk. Kurde, one są mniejsze. A teraz będę te mniejsze cały czas ino miał. Więc pasowałoby wam powiem. Stanę sobie na razie tak, bo i tak to co poza odcinkiem. Pierwsze te spaść. To ogólnie ma ładną teksturkę siana, no ale... Czekajcie, ogólnie porównamy. No ale to, to bardziej wygląda jak siano. A to jak trawa. No, mniejsze są. Mniejsze, mniejsze. To raczej ta słoma pójdzie na sprzedaż. <clears throat> Będę miał tutaj nową słomę. A tamta słoma pójdzie tego. Pójdzie tu do stodoły. To do, do paszowozu będzie pierwsze zużyte. No ale dobra. W tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę na YouTube. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo.